Można powiedzieć, że kamień z serca nam spadł, nawet tutaj żartowałem do prezesa, że huk był niesamowity, wystraszył się, co się stało, mówię, no kamol mi z serca spadł, bo no nie ma co ukrywać, stres przed meczem był, było nie było, mistrz Polski do nas przyjechał. Całe szczęście mecz nie był zagrożony, trener Lech Kędziora wraz z mistrzami pracował na torze od rana do wieczora, także udało się przygotować nawierzchnię taką, jaką chcieliśmy i koniec końców mamy dwa duże meczowe punkty, które nas bardzo, bardzo cieszą.
Dziękujemy bardzo, oczywiście bardzo cieszymy się z tego zwycięstwa, bo ostatni mecz domowy przegraliśmy, więc dzisiaj był taki chyba dodatkowy stres, żeby to po prostu wypaliło. I jak widać się udało, bardzo się cieszymy, punkty zapisują się do tabeli i jedziemy dalej.
Na pewno bardzo nas podbudowała ta wygrana, ale również bardzo zmotywowała do tego, żeby jeszcze ciężej pracować i po prostu cały czas, jak to się u nas mówi, orać, orać te treningi, testować różne rozwiązania, żeby po prostu jak najlepiej jeździć i jak najlepiej się przygotowywać do nadchodzących meczy. No wiadomo, jedna jaskółka wiosny nie czyni. Ja na pewno jestem bardzo też podbudowany swoim występem. W końcu udało się fajną ilość punktów zrobić w meczu. Co, następna gonitwa czeka nas w Gorzowie Wielkopolskim. Też jest to bardzo trudny rywal, ale będziemy na pewno robić wszystko, żeby wywieźć fajny wynik stamtąd i jedziemy walczyć.
Właśnie ten mój występ dzisiaj był taki słodko-gorzki, można powiedzieć, przeplatany dobrymi i słabymi biegami. Chociaż te słabe też były z takimi zawodnikami, którzy, co byłoby duże zaskoczenie, gdybym te biegi gdzieś tam wygrał. No i nie udało się tego zrobić i na pewno muszę wiele poprawić, nabyłem na pewno wiele doświadczenia dzisiejszym meczem. No i powyciągać z tego wszystkiego wnioski, a to co dobre zostawić. A jeśli chodzi o drużynę, to jesteśmy, nie powiem, przynajmniej z mojej strony trochę załamani tym, że to kolejna jest porażka i na pewno mamy nad czym pracować. Musimy dojść do tego problemu.
Nie było błędów, powiem tak troszeczkę zza kulis, nasza drużyna naprawdę tworzy monolit, tutaj jeden drugiemu podpowiada. Mamy już takie pewne swoje wspólne rytuały i to się sprawdza, także no, krok po kroku robimy swoje i bardzo jeszcze raz mówię, cieszę się z tego dzisiejszego zwycięstwa.
No to 6 plus 1 to jest średni wynik, no nie wiem, analizuję to troszkę w ten sposób, że najważniejsze, że drużyna wygrała, też 6 punktów się <laughs> przydało i jakieś wnioski trzeba wyciągnąć.
Niemniej jednak no, wolałbym wracać z większą zdobyczą punktową do domu, ale dałem z siebie wszystko dzisiaj i co mogłem, to po prostu zrobiłem. No i tyle. Najważniejsze są jakieś po prostu wnioski i miejmy nadzieję, że podobnie to po prostu w następnych meczach będzie działać, to będziemy mieć po prostu większą wiedzę.
Dużo, dużo żeśmy trenowali, wybraliśmy spośród trzech motocykli najlepszy i tak naprawdę jechaliśmy ustawieniami z treningu, bo bardzo dużo tych możliwości żeśmy przetestowali, wybraliśmy najlepsze, fajnie, że się udało. Walczymy dalej, pracujemy dalej. Jedziemy na pewno do Gorzowa po to, żeby walczyć, tak jak już wcześniej powiedziałem, i po prostu cieszyć kibiców swoją jazdą.
Dużo wymiany informacji, ale ogólnie taki spokój. Chociaż no, u mnie po dwóch biegach było nerwowo, bo nawet, że tak powiem, nie łapałem się zbytnio na szprycę, więc było trzeba podjąć radykalne jakieś zmiany i zmieniłem motocykl i to przyniosło efekty. Już gdzieś tam fajnie powalczyłem z Maćkiem, potem następny bieg na 5-1, także no, nie jest aż tak super, jakby mogło być, ale najważniejsze, że drużyna wygrała i to sama nazwa wskazuje drużynowe Mistrzostwa Polski, więc jeździmy drużyną.
No myślę, że pół na pół tutaj, ponieważ i troszkę te krawężniki się zmieniły po tym odwodnieniu, z tego co już się dowiedziałem. No i na pewno nawierzchnia też mocno się zmieniła, także jakaś tam baza z poprzednich lat została tak jak u mnie wykorzystana, ale wiele tutaj było zaskoczenia.
Na pewno inaczej się podchodzi do meczu, kiedy mecz nie jest zagrożony i naprawdę w przygotowaniu toru można sobie pozwolić na więcej. Ja to absolutnie nie mówię o jakimś preparowaniu i tak dalej, kombinacjach. Tylko wiemy, że jak jest mecz zagrożony, no to jest ubijanie, ubijanie i potem, żeby nie było nudno, no to jeszcze ubijanie, więc no tutaj można było porobić różne ścieżki do akcji dla naszych chłopaków, no i to wyszło.
W moim przypadku złapałem duży oddech z jednej strony, a z drugiej strony też wiem, że nie można dać ciała, tylko pracować i dać z siebie wszystko. No na pewno dla mnie zmiana na plus, ale jeszcze wiem, ile jest drogi do tego, żeby było dobrze i żeby się stać naprawdę dobrym zawodnikiem. Myślę, że te przygotowania do tych meczów to trwają z tygodnia na tydzień i myślę, że teraz zacznie się myślenie nad tym kolejnym meczem. Na razie się przygotowywaliśmy do tego meczu, coś wyszło nam spod kontroli i będzie wiele pracy przed nami.
Ja uważam, że każdy mecz w Ekstralidze, każdy bieg, każde okrążenie jest bardzo trudne, bo tak naprawdę stajemy pod taśmą i każdy chce wygrać. Nikt nie przyjeżdża po to, żeby przegrać, każdy chce te 3 punkty zdobyć. Uważam, że Naprawdę nie jest łatwo, ale robimy wszystko, żeby było ok. No i walczymy.